Słuchać uważnie tego zdania. Jeżeli ktoś przystępuje do tych czynności bez mojego powołania, dopuszcza się grzechu świętokradztwa. Czyli człowiek taki żyje w potępieniu. Kapłana w poznańskim błagam, tchórzu, słuchaj mnie, zablokowałeś prawdę, bo u was szafarz, który jak rodzina otwarła trumnę, miał czarne ręce. Na krzyż i na Biblię rodzina złożyła przysięgę, że nie będzie o tym nikomu mówiła. Jesteś największym barbarzyńcą i masz na sumieniu kilkanaście tysięcy ludzi idących na potępienie i jesteś przyczyną cierpienia Kościoła, bo uruchomiłeś przekleństwo na ziemię polską.